Nic o nas bez nas. To doświadczyliśmy tego w ostatnim roku przy przygotowaniach i wprowadzeniu Krajowego Planu Strategicznego, że głos branży ogrodniczej był niedoceniony. A my mamy atuty. O tych atutach dzisiaj była mowa, o tym potencjale, o tej połowie talerza, którą możemy dostarczyć z polskiego ogrodnictwa i o tym potencjale ludzkim, który tutaj mamy. To na tej sali mieliśmy tych liderów, tych ludzi, którzy na światowym poziomie potrafią produkować, potrafią doradzać, potrafią budować strategię. Najważniejsze zadanie, które teraz przed nami, utrzymać ten wysoki poziom współpracy, który tutaj dzisiaj ja na sali zobaczyłem. Najpierw sami się musimy przekonać do pewnych rzeczy. To nie jest tak, że przyjedzie na białym koniu marszałek Piłsudski albo cudowny doradca z jakiegoś bogatego zachodniego kraju i powie tak nam, jak zrobić polskie ogrodnictwo. Nikt nie ma takiej wiedzy, jak ludzie, którzy tutaj na sali dzisiaj siedzieli. Ale żeby ten potencjał wykorzystać, to trzeba sobie zaufać, trzeba znaleźć wspólne punkty. Nigdy nie będziemy zgodni we wszystkich tematach, ale są tematy, takie jak zrównoważony rozwój, które udowodniliśmy w pracach zespołu chociażby zrównoważonego rozwoju, że tutaj nas to łączy. Zrównoważony rozwój to nie tylko przyszłość polskiego ogrodnictwa, takie są realia światowe, trendy wyznaczone chociażby przez ONZ, Europejski Zielony Ład, czy potrzeby konsumentów. Wszyscy chcemy żyć w bardziej zrównoważonym świecie. Ale pamiętajmy, że zrównoważenie to trzy filary. Cele środowiskowe, wszyscy chcemy dbać o środowisko, chcemy żyć w przyjaznym środowisku. Cele społeczne, czyli konsumenci chcą mieć pewność, że kupują dobrą, zdrową żywność. I te ostatnie, ale myślę, że może czasem najważniejsze, często właściwie zawsze najważniejsze, czyli zapewnienie godziwych dochodów producentom. Bez zapewnienia godziwych dochodów nie będzie celów ani społecznych, ani środowiskowych. Jeżeli ktoś z Was jeszcze nie był na spotkaniach Core Teamu, czy dzisiejszym, czy w poprzednich miesiącach, czy dwóch ostatnich latach, to zapraszamy. Jesteśmy otwarci na głosy, na konstruktywną rozmowę, na współpracę i pracę zespołową na rzecz zrównoważonego rozwoju polskiego ogrodnictwa.